Słuchajcie, ostatnio było z waszej strony, drodzy widzowie, dosyć sporo marudzenia o to, że oświetlenie mogło być lepsze. No bo i faktycznie to, jak miałem to oświetlenie ustawione, to trochę nie wydobywało najlepszego, co można z tej kamery, więc poprawiłem trochę oświetlenie i teraz ono będzie mniej więcej takie. Mam nadzieję, że wam bardziej się to podoba. Zawsze, zawsze jakieś do przodu, prawda? Przy okazji posunięcie do przodu. Przy okazji przypominam, że można mnie wspierać na Patronite, kto nie wie. Przypominam też tym, którzy nie pamiętają czasami, a potem proszą, żeby im przypomnieć, więc im przypominam. Tutaj można wesprzeć mój kanał. Ci, którzy nie chcą się bawić w Patronite, gdzie tam trzeba się logować i tworzyć konto, no to są inne możliwości. Ja podaję też numer mojego konta, no i także tutaj można kawusie i tak dalej. Ja co prawda staram się w prawdziwej kawy pić mniej, ale wiecie, o co chodzi. Tu chodzi o wsparcie, nie o kawę. Przy okazji informuję, że nasza książka, tutaj można kupić naszą książkę o liberalizmie. Ona w tej chwili jest w składzie, jeszcze trzeba tam trochę poprawek zrobić, więc jeszcze trochę. I raczej będzie w początkach marca niestety niż w końcu lutego, jak mieliśmy nadzieję, no ale będzie, ale będzie. To wszystko zależy też od tego, jak drukarnia się wyrobi, bo skład składem, ale potem główna rzecz to jest to, żeby się wstrzelić w drukarnię, prawda? Ona musi mieć wolny kanał, jakby to można tak powiedzieć. Można też kupić inne książki, na przykład Historię Francji bez mitów, która jest dostępna zarówno w wersji drukowanej, jak i e-bookowej. Polska jest bez mitów jest dostępna w wersji tylko e-bookowej. Dobrze. No i oczywiście pamiętajcie, że ta książka musi dopiero powstać, nie? A inne książki przyjdą od razu, jak je zamówicie, albo zostanie wysłany e-book. No dobrze. Słuchajcie, skoro już się dorwałem do tego, to chociaż przeczytam wam do kolejnym kraju Afryki. O kraju, o którym za dużo właściwie ciekawych rzeczy do powiedzenia nie ma, bo to był po prostu niewielki rejon, w którym Swazi albo Swaziland, który to region Brytyjczycy opanowali, to jest region, który przylegał do portugalskiego Mozambiku. Czyli to jest, mówiąc w wielkim skrócie, Afryka Południowo-Wschodnia, tak?
No dobrze, no i teraz słuchajcie, jak to wszystko wygląda. No więc to jest kraj, który został opanowany przez Brytyjczyków pod koniec XIX wieku, a niedawno zmienił trochę swoją nazwę, tak? Ale to za chwilę. Tu jest taka książka, bardzo polecam, Afryka, opowieści o wszystkich krajach kontynentu, Astrid Madimba i Chiney Ukata. Pierwsza z nich ma pochodzenie nigeryjskie, drugie ma pochodzenie z Demokratycznej Republiki Konga, czyli tego większego Konga, czyli odpowiednio tu i tu. No i one stwierdziły, że napiszą taką książkę, której będzie artykuł o każdym kraju afrykańskim, przynajmniej jeden artykuł, prawda? Tak, żeby trochę przybliżyć dzieje tego kontynentu i rzeczywistość polityczną tego kontynentu. No teraz jak trzymam tą książkę, to światło jest odbijane od tej książki i jeszcze jest lepsze oświetlenie, dobrze wiedzieć. To by dopiero było oświetlenie, jakbym tutaj miał coś na dole. No ale to pomyślimy. W każdym razie <clears throat> można by coś tutaj postawić, nie wiem, na przykład zobaczymy, takie coś. Musiałbym na kolanach takie coś trzymać. No mogę, w sumie mogę trzymać. Jakieś. <laughs> No dobrze, w każdym razie, jak jest otwarta książka, to nie jest to potrzebne. No dobra, w każdym razie dosyć już o tym oświetleniu. Już nie przesadzajmy z tymi technikaliami. No ale poprawa jest, widzicie, że poprawa jest. To one napisały bo chciały napisać niebanalny artykuł o każdym z 50 kilku krajów Afryki i dokładnie tyle jest tych rozdziałów, więc bardzo polecam, jak ktoś chce się dowiedzieć czegoś więcej o Afryce, zwłaszcza współczesnej, ale nie tylko. No więc posłuchajcie, co napisały o ESWATINI albo o SUAZI, czyli Swazilandzie, bo to jest wszystko to samo. Królestwo ESWATINI, dawniej SUAZI, Swaziland, to afrykańskie państwo, podobnie jak wiele innych pozbawione dostępu do morza. Na północnym wschodzie graniczy z Mozambikiem, z pozostałych stron okala je RPA. W 2019 roku populacja ESWATINI ledwo przekraczała milion mieszkańców. Z tego niewielkiego kraju pochodził król Sobhuza II, monarcha, który mógł pochwalić się najdłuższym potwierdzonym panowaniem w znanej nam historii. Na korzyść jego długowiecznego panowania niewątpliwie miało to, że Sobhuza objął władzę jako czteromiesięczne dziecko. Sobhuza przewodził swojemu ludowi przez 82 lata, a nawet 82,5 roku. A jego postawa miała wpływ na wyrwanie się SUAZI spod władzy brytyjskiej. Monarcha miał w sumie 100 żon i doczekał się 600 dzieci. Przy takim wypadku lepiej nie liczyć już wnuków. Tak? 100 żon, 600 dzieci i wnuków Niewyobrażalna ilość. Ojciec Sobuzy, Ngwane II, zmarł podczas corocznej ceremonii Incwala, czyli zbioru nie atramentu, tylko pierwszych owoców. Święta uświetniające jego królewskie panowanie. Sobuza urodził się w lipcu 1899 roku. Ogłoszony został królem, następcą tronu 10 września. Początkowo rządy w jego imieniu sprawowała mama, no bo był dzieciakiem, Lomama Ndwandwe, podczas gdy syn odbierał wzorową na zachodnich systemach edukację w kraju i w Afryce Południowej. W 1903 roku Wielka Brytania utworzyła na obszarze Eswatini kolejny protektorat, na którego czele stanął w 1906 roku brytyjski wysoki komisarz nadzorujący Basuto, czyli Lesotho, Beczuanę, czyli Bostwanę i SUAZI, czyli ESWATINI. Sobuza rozpoczął samodzielne panowanie 22 grudnia 1921 roku, tak, 21 roku, czyli 3 lata po I wojnie światowej. Brytyjczycy nie uznali jego królewskiego tytułu, widząc w tym raczej symboliczny ceremoniał. Zamiast tego przyznali mu tytuł najwyższego wodza ludu SUAZI. Przyjął tę rolę i udał się do Londynu, aby przekonywać tam polityków do uchylenia proklamacji o podziale ziemi. Akt ten umożliwiał przekazywanie ziemi białym osadnikom kosztem ludu SUAZI. Wraz ze słabnięciem europejskich mocarstw podczas II wojny światowej, no dobra, względnym, Sobuzie udało się dojść do kompromisu z metropolią. Brytyjczycy obiecali zwrócić zagrabione ziemię członkom ludu SUAZI i zapewnić im większą autonomię w zamian za wsparcie brytyjskiego wysiłku wojennego. SUAZI przystali na to i walczyli u boku aliantów, biorąc udział w misjach w Libii i we Włoszech po stronie aliantów II wojny światowej. Dekady po II wojnie światowej to okres wspomnianego już wiatru zmian, jak to określał ten proces w swoim przemówieniu brytyjski premier Harold Macmillan, kiedy kolonie zaczęły domagać się niezależności. W latach 60. Brytyjczycy dostrzegli, że imperium jest nie do uratowania, uruchomili efekt domina prowadzący do niepodległości licznych krajów Afryki. Sobuza powołał w 1965 Narodowy Ruch Imbokotho, partię polityczną opowiadającą się za niepodległością. Jeszcze przed zdobyciem pełnej niezależności partia odtrąbiła wielki sukces, bo zdobyła wszystkie miejsca w nowej Radzie Ustawodawczej. Niepodległość nadeszła we wrześniu 1968. Brytyjczycy uznali SUAZI za niezależne państwo, Sobuzę za monarchę. W nowym ustroju utrzymano jednak parlament wzorowany na westminsterskim. W 1973 król zawiesił konstytucję, rozwiązał parlament i zaczął rządzić za pomocą Rady Narodowej, czyli jednak zamordyzm. Stało się to jednak za zgodą parlamentu. Tam musiał się niezłym mirem wśród swojego ludu cieszyć, że to mu pozwolili być takim autokratą, widzicie? Sobuza oznajmił, za zgodą parlamentu, że demokracja nie współgra z duchem SUAZI i rozpoczął rządy jako władca absolutny.
Tu, tak, no i tutaj dalej jest. Tutaj jest też komentarz autorki, że być może miał trochę racji, zwłaszcza jak zobaczymy, jak skończyły się eksperymenty z demokracją w innych państwach regionu. Przy podejmowaniu decyzji monarcha kierował się tradycją, zwłaszcza że Suazi z niezwykłą dumą kultywuje swoje obrzędy i kulturę. W 1919 roku pierwsi obserwatorzy uchwycili na taśmie filmowej przedstawicieli tego ludu przybranych w tradycyjne stroje ze skóry i z włóczniami itd. Sam Sobuza wiódł dość proste życie w monarszej wiosce zwanej Kral i równie dobrze czuł się w przepasce biodrowej, co w zachodnim stroju wyjściowym. W swoim pragmatyzmie potrafił z jednej strony zachęcać do korzystania z tradycyjnej medycyny, a jednocześnie zapewnił poddanym dostęp do nowoczesnej zachodniej opieki zdrowotnej. Jako dyplomata balansował między marksistowskim Mozambikiem a apartheidowską RPA. <laughs> To musiał być ciekawy czas. ESWATINI początkowo przyjmowało zarówno zbiegłych polityków z Mozambiku, jak i południowoafrykańskich czarnych nacjonalistów. Również zapraszano białych mieszkańców RPA do miejscowych kasyn, gdzie mogli uprawiać zakazany w RPA hazard. <laughs> To dopiero. W oczach Suazi król jest po prostu jednym z ludu niezwykle dumnego ze swej kultury. ESWATINI uchodzą za jedyną dawną afrykańską kolonię, z wyjątkiem Zanzibaru, która przywróciła monarchię absolutną. Sobuza założył narodową, no, z wyjątkiem Zanzibaru to też trochę bez sensu, bo Zanzibar to jest po prostu część Tanzanii, więc właściwie to jest jedyna kropka. Dziwne, że muszę dwie Afrykanki poprawiać, ale dobra. Zdarza się i tak. Sobuza założył Narodową Wyższą Szkołę Suazi, będącą ośrodkiem rozwoju kulturalnego, społecznego i przemysłowego. W programie nauczania studentów wprowadzono zamordyzm, ale mądry zamordyzm. Wprowadzono zajęcia o rolnictwie i tradycyjnej kulturze obok przedmiotów typowo akademickich. Za jego panowania w ESWATINI powstał największy w Afryce złożony przez człowieka las gospodarczy. W latach 70. XX wieku oczywiście Kral był jednym z najważniejszych eksporterów drewna, ścieru drzewnego, cytrusów, ananasów, cukru i żelaza. ESWATINI otworzyło granice z RPA, eksportując swoje towary za pomocą tamtejszej kolei i portów obok mozambickich dróg handlowych. Państwo wykorzystało również siłę roboczą napływającą zarówno z RPA, jak i Mozambiku. Król Sobuza wkładał wiele wysiłku w próby pozyskania ziem leżących w granicach RPA, obszaru zwanego jako Kangwane.
Rząd RPA w czasach apartheidu przyznał tę ziemię mieszkańcom wywodzących się z ludu Suazi, a państwu Eswatini mogłyby one zapewnić pilny dostęp do wody. Czyli tam i tak RPA osadzał osadników z tego samego ludu, nie? Więc można było mówić, no to skoro i tak tam mieszka lud Suazi w ramach RPA, to czemu nie może mieszkać lud Suazi w ramach kraju, który się do niedawna nazywał Swaziland, nie? Słuszne. Po upadku apartheidu w 1994 roku region ten został włączony do południowoafrykańskiej prowincji przylądkowej wschodniej jednak, czyli się nie udało, nie? Widać, że tutaj autorka ma sympatię do tego mądrego, jak się wydaje, króla, ale trochę przesadza, bo nie chciała powiedzieć, że to się nie udało, po prostu coś się nie udało. Łącząc 500 tradycje z nowoczesnymi rozwiązaniami, Sobhuza zdołał wprowadzić Eswatini na ścieżkę gospodarczego wzrostu, sukcesu. Nie powinno zatem dziwić, że poprzez liczne małżeństwa król powiązał ze sobą najbardziej wpływowe ludy Suazi. Królewski klan Dlamini ze wszystkimi gałęziami stanowił 1/4 niewielkiego społeczeństwa Eswatini. Poddani szanowani kochali swego monarchę, nadali mu przydomek Lwa Suazi. Monarcha zmarł w sierpniu 82 roku, o, w tym samym roku, co ja się urodziłem, w wieku 82 lat. 82, 82, ale kabała normalnie. A rządzący do dziś jego syn, Mswati III, wstąpił na tron w 86 roku. Czyli niezbyt duży był ten czas rządów pomiędzy nimi. Może była regencja? No, nie będziemy tego teraz sprawdzać. No, w każdym razie od 86 rządzi kolejny władca i też rządzi długo. Naród nie porzucił swoich zwyczajów i dumy z tradycji. A znamiennym tego przejawem była zmiana nazwy państwa w 2011 roku właśnie na Eswatini, bo poprzednia nazwa Swaziland stanowiła miks angielszczyzny i języka Suazi. Eswatini oznacza dokładnie to samo, kraj Suazi, tylko już w jej miejscowym języku. Zmiana oficjalnej nazwy w 2011 roku to zrzucenie kolejnego balastu pozostałego po kolonializmie w południowej Afryce. W sumie niesamowita sprawa, bo z tego wynika, że to jest kraj naprawdę afrykański. Więc może powinienem zrewidować moje zdanie o tym, że Uganda jest najbardziej afrykańskim krajem afrykańskim, ale z tego widać, że na tym południowo-wschodnim brzegu Afryki jest najbardziej zachowany ten afrykański charakter tych afrykańskich państw, a nie jakiś mieszany, ogólny, modernistyczny.
czy też po prostu biedna wersja europejskiego czy azjatyckiego. Jak to większość dzisiaj wygląda krajów afrykańskich przecież, prawda? Bo przyjęły albo islam, albo chrześcijaństwo i wyglądają trochę jak ubodzy kuzyni Azjatów lub Europejczyków. No ale zobaczmy jeszcze, jak wygląda na przykład PKB tego kraju. Jeżeli tak on dobrze funkcjonuje, to powinien wyglądać tak bardziej jak Gabon niż jak Kamerun, prawda? Bo Gabon jest, mimo tego, co wydawało się Jarosławowi Kaczyńskiemu, jednym z lepiej działających krajów w Afryce. Dzięki ropie i nie tylko. O, Swaziland jest, słuchajcie, w 80% protestancki. No to pracują dobrze. Ateizm jest wysoki w Eswatini. Co dziesiąty jest ateistą, słuchajcie. Katolików, dziękować Bogu, niekatolickiemu jest tylko 5%. Tradycyjne religie plemienne to tylko 1%. No ale mamy, to jest kraj niespełna no, 1,5 milionowy. Także niesamowita w ogóle sprawa. Monarchia absolutna, ale uważana za praworządną, jest protestancka, 1,5 miliona ludzi. No nie da się ukryć, no w pewnym sensie jednak jest trochę afrykański, a trochę jednak taki trochę angielski ten kraj. Z siedzibą parlamentu i króla jest Lobamba. Lobamba. Fajne te są te nazwy afrykańskie. No, w każdym razie obecnym premierem jest Russell Dlamini z tego samego klanu co król, jak widać, bo była mowa w książce, że Dlamini to jest właśnie ten dominująca dynastia tam. Ciekawe. No i teraz PKB na jednego mieszkańca to jednak tylko 4000 USD. No ale to jest więcej niż nie jeden kraj w Azji, nie mówiąc już o Afryce, więc nie jest tak źle. Rzeczywiście jest mowa o tym, że przeciętny wiek to tylko 22 lata, więc jeszcze coś tam może się coś jeszcze wymyślą, żeby sobie zapewnić lepsze dojrzewanie, że tak powiem, ale eksportują cukier, mięso, drewno, azbest, diamenty i węgiel kamienny. Ciekawe, czy my importujemy węgiel kamienny, bo wiadomo, że mamy palić węgiel do końca świata i jeden dzień dłużej. No nic, to tyle. Słuchajcie, myślę, że ciekawy, ciekawy kraik. Nie wszystkie kraje afrykańskie radzą sobie tak źle, jak się wydaje. Ja tak mam, jak już opowiadam już o chyba z 30, może 35 kraju afrykańskim. Zostało ich jeszcze kilka z tej serii o państwach świata.
To mam takie wrażenie, że tak z 40% tego kontynentu radzi sobie całkiem dobrze. Problem jest z pozostałą większą połową, jak to się mówi. Wiadomo, że nie ma większej lub mniejszej połowy, ale to jest jednak przydatny termin. No dobrze, słuchajcie, przypomnę, że tu można wspierać mój kanał, kupić książki, zarówno te wydane, jak i te jeszcze niewydane. Tu też można wesprzeć. No i cóż, powodzonka wszelkiego i do następnego spotkania, do następnego vlogu. Mam nadzieję, że oświetlenie lepsze jest i Wam się podoba. Będę jeszcze trochę kombinował, żeby było jeszcze lepsze, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Hej, hej, jak mówi lepszy komentator, któremu przy okazji życzę zdrówka, bo podobno ma z tym, mówił, że ma z tym trochę problem ostatnio, więc tym bardziej zdrówka. Trzymajcie się, powodzonka.